Siema, jestem Radek Wiśniewski i to jest moje zgłoszenie do Twoje pięć minut trzy. Tym razem chciałbym legalnie dostać się do programu i pokazać, jak fascynującą personą jestem. Moim challenge'em, proszę państwa, będzie zjedzenie jajka. Żartowałem. Lecimy kur... do Miami, żeby odwzorować trailer G T A sześć w prawdziwym życiu, zanim wyjdzie faktycznie G T A sześć. To jest mój challenge, bratku.
I'm at the tippy top of my game, looking down at the rafters. I had to sun these boys, can't leave them bastards. A lot of dudes, just some undercover actress.
Później poleciałem do Kalifornii, głupio nie byłoby pożegnać starej mapy, nie? Więc...
Stary, przecież to jest Maze Bank, zobacz to!
Welcome everybody to the Wild Wild West, a state that's untouchable like Eliot Ness. The track hits your eardrum like a slug
Oh my god!
Czego się boję? Wujka Łukiego. No i w sumie, że nie wykorzystam mojego potencjału. Na co dzień tworzę filmy na YouTube i pomagam teraz ludziom też wylatywać na studia do Stanów. Na moim YouTubie na przykład zobaczycie filmy, jak wygląda życie studenta w Stanach, ale też dużo innych filmów. No i mam nadzieję, że raczej mnie tam już znacie w tej ekipie, chociaż troszeczkę, więc wiecie, że mam do tego potencjał po prostu. Znajomi? Yy, no znajomi pewnie by mnie uznali za debila, który wydaje całe siano na content, ale nie jestem przekonany.
Na tyle, co go znam, to totalny pojeb. Każdą jedną złotówkę, którą miał, to na content. Ja mówię, chodź coś zjeść. Nie, content i chuj. I tyle z niego jest.
Dziękuję, to moje zgłoszenie. A, sto dni do matury. Ponoć zajebisty film, wbijajcie do kin.
Like I'm at the tippy top of my game, looking down at the rafters.
Nie zapierdalaj, Mike!
I had to sun these boys, can't leave them bastards. A lot of dudes, just some undercover actress. I don't fall for it, I'm privy to all your tactics.